Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę na naszej super wyspie bezludnej. Gramy w Stranded Deep, no po prostu i ten, tyle. Tak, mieliśmy coś stworzyć. Stworzyliśmy nóż i już mamy go trochę zużytego, nieważne. Pozbieramy trochę rzeczy. Nie, nie wiem co robić nawet na tej wyspie. Musimy zbudować sikierę. Sikiera, motyka. Wody mi nie styka. A już słonko wyszło. Trzeba polować na rybę. Jestem orką i pływam w wodzie. Brakuje mi dużo jedzenia. I grzyby są dziwne. Szuruburu, palimy ognisko. Jest ognisko. Mm. Da się to tak? Kurde, nie no. Świetnie. Te ryby muszę ciepnąć na podłogę i je ofiletować. To się będzie tutaj nam robić. Używam tego mniejszego, bo chcę coś sprawdzić. Ale zanim coś sprawdzę, to jeszcze chyba coś zjem. Zobaczmy. No jestem ochłodzony w odpowiedni sposób. Ryby mogę połowić sobie na zapas. No, no to jest przydatna rzecz. Nie wiem, czy ta ryba jest bezpieczna, ale chyba nie da się złowić w ogóle, co to jest za graficznie śmieszne coś. Mam cztery ryby, to dobrze. Szybko można upiec na tej wędzarce te ryby. Jest sto procent, więc dobrze myślałem. Więc jeżeli nawet posłuż-, zużyjemy trochę naszych, yy, tutaj narzędzi, to nic się nie dzieje. No i dobra. Trzeba robić ścinki drzew, zbierać surowce. To jest dobre, bo nie musimy się spinać na takie drzewo. Po prostu pyk, już mamy podniesione to. Tutaj te liście wytniemy sobie na spokojnie wszystko. Pustka w zasadzie, bo ta wyspa jest cały czas eksploatowana. I za niedługo będzie tak, że ja nie będę w ogóle miał już przedmiotów na niej.
Konary drzew, beczki, no tylko tyle mogę wziąć. Tam jeszcze są pewnie boje jakieś, albo ja je wszystkie zebrałem, bo nie pamiętam. Stworzymy sobie tool bell i jest odblokowany. Czemu mi to wypadło wszystko? Stworzyłem sobie ekwipunek, ale jak się z niego korzysta, to ja nie mam zielonego pojęcia, bo nie ma tutoriala do tego, a w tym chyba nawet nie pisze. Right button to pin. No i tyle. O kurde, dobra, wiem co się stało. Świetnie, zniszczyłem zbiornik z wodą niechcący. Niechcący walnąłem sikierą. Nawet jeden raz wystarczy i macie zniszczony przedmiot. Chciałem się dodatkowymi rzeczami tutaj zająć. To już mam, więc tego już nie potrzebuję. Mogę jeszcze jeden taki wybudować, cokolwiek to jest i do czegokolwiek to służy, to ja nie mam zielonego pojęcia, bo na przykład sobie zaznaczam sikierę, czy tam przytrzymuję. O! Czyli trzeba przytrzymać, żeby sobie sikierę zamontować do tego. Yy, do, do przypisanych klawiszy. To jest bardzo przydatna rzecz. Dlatego też poszukam sobie jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie chodziło mi o, o coś, czego nie mam. Chodziło mi o tą plandekę, więc będziemy musieli konstruować dalej przedmioty i do tego, żeby skonstruować sobie ten pas kolejny, będziemy potrzebować tutaj następnego narzędzia, które chyba tutaj znajdziemy, żeby sobie ten dodatkowy pasek stworzyć, bo to jest przydatne, bo sobie naciskam jedynkę i już mam tutaj dodatkową sikierę, którą mogę użyć i nie muszę jej wyciągać. Może jeszcze tutaj w tym statku coś znajdę, ale wątpię, bo już chyba wszystko, co mogłem, to znalazłem. Tego chyba nie mogę, to nie wiem, nie, to raczej nie da się zużyć. Tego też się nie da. To jest tak po prostu zrobione, żeby było. Na przykład tych stołów też nie mogę w żaden sposób zniszczyć. No to to trochę jest takie słabe. Kontenerów raczej też nie mogę w żaden sposób chyba zniszczyć. Na przykład na deski czy cokolwiek. Że siekierą. No tyle stali tu jest, że można by było to w jakikolwiek sposób użyć, nie? No ale gra nam tego w żaden sposób yy, nie umożliwia.
Chyba wszystko pozbierałem. Co... O, proszę bardzo, nie wszystko. Kompas. Więcej rzeczy teraz możemy dźwigać, to jest też super. I super. Nie mogę przejść przez drzwi, no jasna cholera, dlaczego nie mogę przejść przez te drzwi? Przecież są te drzwi otwarte. Ta gra jest zbagowana. No, no chyba wszystko, co mogłem, to zebrałem. No na przykład takie łóżko to ja bym sobie wytargał. Ale nie wytargam sobie tego łóżka, bo nie ma takiej możliwości w tej grze. No to jest głupie po prostu. To mogli te statki już całkowicie inaczej zrobić, żeby one były bardziej zniszczone i nie było tych przedmiotów dodatkowych. Co prawda by wyglądało pusto to, no ale bardziej naturalniej. A mam tutaj ten, dobra. Ale już jest ciemno i nic nie widać. Jest już ciemno. Kończymy odcinek, bo nic i tak nie zrobię. Ciemność nastała i co? Jedenasty dzień można uznać za zakończony. No nie było żadnej walki, jeszcze będę musiał pomyśleć, jak można się zregenerować tutaj życie, bo nie mam zielonego pojęcia. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.